Witam. W końcu po roku czasu, kiedy mam kupiony był model kartonowy Gagarina, kartonowy Ekspres wydawnictwa ANSWER. On był wydany w czerwcu zeszłego roku. Tak leżał cały czas, czekał na swoją kolej. A czy, czy on pojedzie, to zobaczymy, bo jeszcze tutaj mi schnie, bo to jest przed chwilą skończyłem kleić. Podwozie z takiej zabawki na baterię, ale że koła pasują na tory H zero, to postanowiłem sobie. To znaczy, podwozie, wiadomo, że te wózki są za długie jak na Gagarina, no ale innych nie miałem. A może akurat uda się, że ta lokomotywa będzie jeździła. Zobaczymy, jak da sobie na, radę na łukach i jak sobie da radę na, rozjazd, na rozjeździe. Zaraz zobaczymy. To jest model kartonowy ANSWER. Także zaraz to będę musiał, bo to jest duży, długi karton, duży, większy niż A cztery, dlatego będę musiał sobie te ramki powycinać i dać sobie do segregatora. A tą zabaweczkę sobie kupiłem, a się postanowiłem też skleić, bo kleiłem burzę i jak doszedłem do tej części, to trzeba będzie wszystkie te trójkąciki powycinać. To mi się po prostu zniechęciłem się do dalej klejenia tego burzy i postanowiłem sobie w końcu zrobić lokomotywę. Trochę sobie mówię, odpocznę od tego starego kartonu. Także ten karton stary, a nowy to jest niebo a piekło, można powiedzieć. Dużo się lepiej klei ten nowy karton, łatwo się wygina, łatwo się poddaje. Nie trzeba nic nacinać nożykiem, wystarczy tylko linijkę nagiąć, bo jeżeli chodzi o karton ten stary, to on po prostu pęka. Na początku roku kupiłem sobie takiego, taką lokomotywę, to właśnie z niej są te wózki, a zależało mi na pantografach. A była taka sytuacja, że pantografy były po czterdzieści pięć złotych za sztukę na Allegro czy na O L X-ie, ale ja za jeden pantograf tyle pieniędzy nie dam, to wolałem sobie kupić taką lokomotywę. Czyli dwa pantografy to by mi wyszło o dziewięćdziesiąt złotych, to sobie wolałem dodać dziesięć złotych i mam za stówę taką lokomotywę. To przy okazji mam i pantografy i posłużyła mi do budowy trzech lokomotyw. Może wam pokażę. Lokomotywę, yy, pantografy poszły do tej lokomotywy. Do tej lokomotywy poszły pantografy. To była lokomotywa yy, dziesięcioosiowa. Dwa wózki cztery dwuosiowe poszły mi do tej lokomotywy. No a wózki trzyosiowe poszły mi do tego Gagarina. Także z tej lokomotywy zrobiłem sobie trzy sztuki. Pantografy poszły do jednej, No, że to była dziesięcioosiowa taka lokomotywa, miała bardzo długie te wózki, dlatego zobaczymy tutaj w ogóle też, no ale nie szkodzi, ważne, że, że, że dla mnie jest ważne, że wózki trzyosiowe, czyli sześć osi, lokomotywa kartonowa wydawnictwa ANSWER, Gagarin S T czterdzieści cztery dziesięć osiemdziesiąt jeden. Także nawet fajnie się kleiło, przynajmniej sobie odpocząłem od tej burzy. Także wczoraj żem się bawił tymi wózkami, tym w ogóle podwoziem, tym układem. To była zabawka na baterię, bo tutaj właśnie był napęd, to był silnik na tym metalu, a tutaj były dwie paluszki baterie na tej, bo to była taka skrzynka i w takiej skrzyneczce były dwie baterie. Ja te baterie wywaliłem, na były, kwas był wylany z tych paluszków, były dwie baterie paluszki, a silnika nie było w ogóle. Także jakby był kompletny, to można by było naprawić i miałbym lokomotywę na baterię, ale ona była całkiem pourywana, popękana. Wózki zostały wszystko poklejone klejem na gorąco, klejem super glue, żeby to chociaż jakoś się trzymało. Teraz zobaczymy, jak on będzie jeździł. Tu jest na torach już dany, ale doczepiłem sobie po prostu yy, sprzęgi, wrzuciłem na sprzęgi, bo chodzi o to, że żeby się trzymały, bo nie wiem w ogóle, jak sobie poradzi ta lokomotywa na, powiedziałem, na łukach i na rozjeździe. Dlatego chcę tak spróbować. No tutaj właśnie chodzi o sprzęgi, bo nie wiem, czym się zesprzęgli z tym jamnikiem, dlatego ten wagon ma bardzo szeroki sprzęg, dlatego bardzo pasuje mi właśnie do tego jamnika. A przy okazji sobie zobaczymy, jak poleci. Dawno nie było czyszczone tutaj. Dobra, na łuku sobie poradził. Zobaczymy, jak będzie. Kurde, muszę tory sobie wyczyścić. Też sobie poradził, ale sobie muszę tory wyczyścić. Czyli wiemy, że sobie poradzi i na łuku, i na... Tylko że ja tutaj już, można powiedzieć, od Wielkanocy nie czyściłem w ogóle żadnych torów, żadnych kół. A też ten rok by się mu nadawało koła wyczyścić. Jamnikowy.
Tak, tutaj właśnie trzeba tory wyczyścić. Dobra, to pociągnę ręką. Trzeba sobie będzie jednak te tory wyczyścić w końcu kiedyś, ale czasu nie ma. Dzisiaj sobie może wyczyszczę te tory. Ale jest Gagarinek. Także wagon pocztowy ściągnąłem. Ale muszę jednak wyczyścić i tory. Ale to nie mam czasu. Zobaczymy, czy sprzęgło nie zahaczy, bo no i Gagarin w wersji jeżdżącej będzie. Tylko tak jak wspomniałem, muszę tory wyczyścić i koła lokomotyw dawno nie wyczyszczone. Nie mam czasu w ogóle teraz te okręty cykleję. To na makiecie nie mam czasu, no ale mamy Gagarinka. Będę musiał sobie chociaż tą makietę górną wyczyścić, żeby chociaż sobie trochę teraz się tym pobawić. Tutaj właśnie gdzie to metalowe jest. Tutaj było miejsce na silnik. A tutaj gdzie jest po prostu takie plastikowe, to jest taka skrzynka i w tej skrzynce były baterie, paluszki. Także to była lokomotywa dziesięcioosiowa. Ja sobie z, z tych części zrobiłem trzy lokomotywy. A obudowa tego lokomotywy dziesięcioosobowej to jest w piwnicy. Także Gagarin S T czterdzieści cztery dziesięć osiemdziesiąt jeden P K P Cargo, wersja jeżdżąca. Także mam już trzy lokomotywy P K P Cargo. Mam Gagarina, i jamnika i stonkę. I tutaj mam stonkę. Też jak dummy. Także na, na chodzie jest tylko jedynie jamnik z silnikiem własnym, bo tam jest B R szesnaście z Roco. A tutaj mamy, no wiadomo, że te osie są za duże. Tu sobie może porównać z tym Gagarinem oryginalnym z Emaglemos. Także wózki są mniejsze, tu są wózki takie duże, no ale jest wersja jeżdżąca i to było dla mnie najważniejsze. Dobra, to będziemy kończyć. Na razie, cześć.